Cześć, witam Was w Akademii Pana Lexa. Wielu z Was z niepokojem obserwuje wszystkie zmiany w kodeksie pracy, które tutaj nas w najbliższych dniach czekają. Poszukujecie wzorów dokumentów, szczególnie teraz tych, które związane są z pracą zdalną. Ta praca zdalna wchodzi do obiegu prawnego już siódmego kwietnia. Widzę sporo ofert gdzieś tam nawet na Facebooku czy na LinkedInie kancelarii, czy ludzi, którzy takie wzory dokumentów sprzedają. Ci z Was, którzy korzystają z Lexa, z pewnością spokojnie już śpią, bo mają je w swoim programie. Ale takie wzory dokumentów można pozyskać z innych źródeł. Bardzo fajnym źródłem, które chciałem Wam dzisiaj pokazać, jest program Documento, właśnie przeznaczony do pracy z dokumentami, z wzorami dokumentów. Co ciekawe, on korzysta akurat właśnie z wzorów dostępnych w Lexie, ale jak mawia przysłowie, żeby zjeść pizzę, nie potrzeba kupić sobie pizzerii, więc jeśli ktoś z Was potrzebuje po prostu wzorów dokumentów, choćby właśnie związanych z pracą zdalną czy kadrami, płacami, może skorzystać po prostu z programu Documento. Jak go znaleźć? Logujecie się na stronie documento lex kropka p l, już sobie to wpisujemy, documento lex kropka p l. Włączy nam się zaraz program, który troszeczkę podobny jest do Lexa, choćby tą domkiem, który widzicie w lewym górnym rogu. Po lewej stronie widzimy, widzimy kategorie dokumentów, które mogą nas interesować. Nas interesuje akurat praca i ubezpieczenia społeczne. Możemy sobie od razu zobaczyć, jakich, jakich dokumentów, jakie wzory znajdziemy właśnie w obrębie pracy, prawa pracy, w obrębie kadry i płac. Jeśli je sobie ustawimy od najnowszego, to pokażą nam się te, które pojawiły się w programie w ostatnich dniach i to będą właśnie między innymi te związane z pracą zdalną. Możemy też nie oglądać się na, na te poszczególne kategorie, czy to będzie B H P, czy właśnie praca i ubezpieczenia społeczne, czy RODO, jeśli potrzebujemy dokumentów związanych właśnie z przetwarzaniem danych osobowych, ale możemy wprost wpisać mu po prostu wyszukiwarkę praca zdalna. Pokażą się wzory dokumentów związanych właśnie z pracą zdalną, tu akurat w obszarze B H P. Jeśli przejdziemy do głównego menu, pokażą nam się wszystkie wzory dokumentów, które znajdziemy we wszystkich tych poszczególnych kategoriach. I teraz jeśli któryś z nich jest dla nas szczególnie interesujący, możemy sobie, możemy sobie z niego skorzystać. Jak, jak korzystamy z tych wzorów? Zobaczcie, wezmę sobie na przykład te oświadczenia pracownika związane z pracą zdalną.
Pokazuje mi się formularz, który mogę, mogę wypełnić. Mogę go wpisać, wypełnić z palca, mogę go, mogę ściągnąć sobie dane danego pracownika z kartoteki, jeśli to wcześniej, jeśli wcześniej sobie wpisałem. Mój Ambroży Kleks, którego wpisałem sobie wcześniej do programu, ma wszystkie dane, numery PESEL i tak dalej, ale nie wpisałem wcześniej ulicy czy dokładnego adresu. Mogę sobie to od razu uzupełnić. Światowa trzy, dwadzieścia pięć zero zero jeden Kielce. Procedura ochrony danych osobowych mam, ona się u mnie nazywa właśnie procedurą ochrony danych osobowych. I teraz mogę zapisać taki dokument właśnie, a na przykład po nazwisku pracownika. I zobaczcie, co ciekawe, on od razu tutaj po prawej stronie pokazuje mi, czy przypadkiem nie chciałbym tych samych danych wykorzystać w innych formularzach. Czyli mam do wyboru trzy oświadczenia. To może być oświadczenie pracownika o posiadaniu warunków lokalowych i technicznych do wykonywania pracy zdalnej. To może być oświadczenie pracownika o zapoznaniu się z procedurą ochrony danych osobowych przy pracy zdalnej i może to być oświadczenie o zapoznaniu się z oceną ryzyka zawodowego oraz informacją zawierającą zasady B H P przy pracy zdalnej. Jeżeli wszystkie te trzy dokumenty są mi potrzebne, mogę od razu je sobie wygenerować, wprowadzając tylko te jedne dane. On się tutaj jeszcze tylko upewnia, czy faktycznie wszystkie trzy wzory mam mi przygotować, czy nie. Klikam sobie, czy wersję docx, żeby mi się otworzyły te dokumenty w Wordzie, czy P D F, żeby, żeby mieć je w tej wersji P D F-owej. I mam gotowe dokumenty przygotowane, które wystarczy, że mój, że mój pracownik podpisze i, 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 i złoży w dziale kadr. Co myślicie o takim rozwiązaniu? Mam nadzieję, że, że wielu z Was widzi go po raz pierwszy. Tych wzorów dokumentów jest tutaj setki, więc wydaje mi się, że to może być bardzo fajne rozwiązanie dla kogoś, kto choćby teraz poszukuje dokumentów wokół zmian w kodeksie pracy czy innych, a przy okazji będzie miał dostęp także do pozostałych wzorów dokumentów, mając pewność, że są zawsze aktualne i co więcej, może szybko tutaj je sobie uzupełnić, zapisując dane danego pracownika w samym programie. No, czekam na Wasze komentarze i opinie o programie. Do zobaczenia.